Heja. I sprawdzamy, jak tam łubin. Kępka, kępka liści duża się zrobiła i są już, są już nawet kwiatki będą. Tu jest jeden, zobaczymy, czy będzie więcej. Na pewno będzie. Tylko jakoś ich nie widać, ale o, tutaj jest. Tego to na pewno nie widać, ale jest. O, jest tu jeden i jeszcze jeden. No to już na pewno cztery wyskoczą. Elegancko. A zobaczymy jeszcze, jak to małe. Tu mały jest i drugi mały też jest i trzeci też jest. Chociaż te to chyba, nie wiem, czy one nie z jednego są. Dobra, nie będziemy tego sprawdzać. Jakby co, to są dwa albo trzy nowe. Heja!